trzeciego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku na oczach ponad szesnastu tysięcy fanów zgromadzonych w Greensboro Sting przystępuje do walki tag teamowej, gdzie wraz ze swoim partnerem Derbym Allin będą bronili tytułów A E W Tag Team w walce z Young Bucks w main evencie. Wydarzenie to jest wyjątkowe pod jednym ważnym względem. The Icon po raz ostatni wchodzi do ringu. Świat wrestlingu skupiony jest na tej jednej walce, w której po raz ostatni obejrzymy fenomenalnego Stinga. Po niespełna dwudziestu jeden minutach walki Sting po raz ostatni zakłada rywalowi Scorpion Deadlock, po czym jeden z Bucksów odklepuje i ostatnia walka w historii Stinga jest już przeszłością. Ze sceny schodzi on jako A E W Tag Team Champion. Jednak zacznijmy od początku i zerwijmy z tym melancholijnym tonem narracji, ponieważ za chwilę będę opisywał jedną z najlepszych karier w historii pro wrestlingu. Zapraszam Was na pierwszy odcinek Legend Ringu poświęcony Stingowi. Steve Borden urodził się dwudziestego marca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego dziewiątego roku w Omaha w U S A. Wydawać by się mogło, że tak wspaniała kariera była poprzedzona chłopięcymi marzeniami o zostaniu wrestlerem, jednak nie w tym przypadku. Jako młody człowiek nie miał dostępu do gal wrestlingowych i nie był tym tematem w ogóle zainteresowany. W szkole średniej Steve grał w koszykówkę, by później zająć się kulturystyką. I to właśnie kulturystyka przybliżyła go do występów w ringu. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku na siłowni Gold's Gym w San Fernando Valley, której Borden był współwłaścicielem, został poproszony przez byłych kulturystów Reeda Bastiena oraz Ricka Bassmana, aby pomógł im znaleźć czwartą osobę do już utworzonej trzyosobowej stajni Power Team U S A, która miała występować na terytoriach federacji w Kalifornii. W skład stajni wchodzili już Garland Dancho, Mark Miller oraz Jim Hellwig, znany lepiej fanom jako Ultimate Warrior w późniejszych latach. Niestety nie udało się znaleźć czwartego byłego kulturysty do stajni i po wielu namowach w końcu bohater naszego odcinka zgodził się dołączyć do stajni i pod okiem Reeda oraz Ricka rozpoczął on treningi wrestlingowe i po dziesięciu tygodniach w listopadzie osiemdziesiątego piątego roku zadebiutował w Continental Wrestling Association jako Flash Borden. Stajnia, która zapoczątkowała karierę Stinga, szybko się rozpadła, jednak łatwo zgadnąć, że ani Sting, ani Ultimate Warrior nie poddali się i kontynuowali swoją przygodę jako pro wrestlerzy. W latach osiemdziesiąt sześć do osiemdziesiąt siedem Borden kontynuował swoją przygodę w Universal Wrestling Federation. Na przestrzeni tych kilkunastu miesięcy Sting piął się po szczeblach kariery i coraz więcej osób dostrzegło jego talent, jak na przykład Eddie Gilbert, który otwarcie na zapleczu mówił innym, że w przyszłości Sting będzie mega gwiazdą. Sam Dusty Rhodes widział wtedy ogromny potencjał młodej gwiazdy. Ci przecięli się w momencie, gdy federacja N W A, w której Rhodes był bookerem, wykupiła Universal Wrestling Federation. Wtedy też istniała opcja, aby Sting został mistrzem przejściowym przed feudem o unifikację tytułów telewizyjnych Universal Wrestling Federation oraz N W A, Jednak Rhodes zdecydował, że nie chce umniejszać rosnącej pozycji Stinga krótkim panowaniem mistrzowskim. Po pełnym przejęciu federacji przez N W A pozycja Stinga stawała się coraz mocniejsza i był on jedną z niewielu gwiazd, które po wykupieniu federacji została bukowana w N W A. Co więcej, bardzo szybko został on doceniony, gdyż już w osiemdziesiątym ósmym roku rzucił wyzwanie ówczesnemu mistrzowi N W A Rickowi Flairowi. Mimo że tytułu nie zdobył, tak świat wrestlingu musiał oswajać się powoli z faktem, że Sting pnie się na sam szczyt. A znaki były bardzo wyraźne, bo już siódmego lipca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku po feudzie z Four Horsemen Sting pokonał Ricka Flaira i zdobył mistrzostwo N W A. Co ciekawe, bookerzy W C W, którzy rozpisywali wtedy galę N W A, chcieli, aby Ric Flair oddał tytuł Lexowi Lugerowi, który dostał feud z Nature Boyem w zastępstwie za kontuzjowanego Stinga. Jednak Flair odmówił, tłumacząc swoją decyzję obietnicą, jaką złożył Stingerowi, że do jego powrotu do ringu i ich walki to on będzie mistrzem. Następne lata były dla kariery Bordena niezwykle udane. Ten bardzo szybko stał się jednym z czołowych zawodników World Championship Wrestling i w ringu był pewniakiem. To, jak ważną był postacią, może świadczyć jego gablota z trofeami, gdyż W C W sześciokrotnie zostawał mistrzem świata, dokładając do tego tytuły Tag Team Stanów Zjednoczonych czy International. Po wielu konfliktach, wielu wspaniałych walkach zdecydowanie warto powiedzieć o konflikcie, który według wielu określany jest jako jeden z najlepszych storyline'ów w historii wrestlingu. Sting kontra nowy porządek świata. Jest rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty szósty. Były gwiazdy W W F Scott Hall oraz Kevin Nash pojawiają się w W C W i od razu chcą przyjąć nad federacją kontrolę. Mimo że W C W zakontraktowało już były gwiazdy Vince'a McMahona jak Hulk Hogan czy Randy Savage, tak Hall i Nash rozpoczęli swoje programy jako agresywnie nastawieni do federacji zawodnicy, którzy wręcz robią inwazję na konkurenta W W F. Według wielu obserwatorów był to niesamowity moment w historii federacji. Oczywiście fani oczekiwali, że to Sting będzie bronił swojego podwórka i tak też się stało. Wraz z Lexem Lugerem oraz Randym Savage'em mieli zmierzyć się na Bash at the Beach dziewięćdziesiąt sześć z Nashem i Hallem oraz trzecim najeźdźcą, który będzie chciał zdobyć W C W. Tym okazał się niespodziewanie Hulk Hogan i tak narodziło się N W O. Storyline stawał się z każdym momentem bardziej magiczny. Nabrał on niesamowitego obrotu spraw w momencie, gdy osoba, która podszywała się pod Stinga, zaczęła atakować zawodników W C W i w głowach fanów zasiana została niepewność, czy to ich ulubieniec Sting przeszedł na ciemną stronę mocy i dołączył do nowego porządku świata. Podczas gali Fall Brawl w dziewięćdziesiątym szóstym roku Lex Luger oraz Sting przekonali Ricka Flaira oraz Arna Andersona, aby ci pomogli w walce z N W O. Wtedy też fani zobaczyli War Games match między N W O a drużyną W C W. W trakcie meczu drużyna W C W nie była pewna co do lojalności Icona i ten opuścił kolegów, którzy wątpili w jego zamiary i tym samym nowy porządek świata wygrał mecz. Sting po Fall Brawl wyszedł i powiedział dodatkowo, że jeżeli jego przyjaciele w niego nie wierzą, jeżeli szatnia w niego nie wierzy, to on odchodzi i od teraz jest wolnym agentem. Co najciekawsze, Sting pojawiał się później na arenach gal W C W, jednak przez ponad rok nie wziął udziału w żadnej walce i tylko przyglądał się, jak konflikt N W O z W C W nabiera tempa i kolejne gwiazdy dołączają do frakcji z Hulkiem Hoganem. Storyline trwał w najlepsze. Sting co jakiś czas pojawiał się w centrum, aby robić próby lojalności względem zawodników federacji, a z czasem zaczął także atakować członków New World Order. Magia działa się na oczach fanów i to przełożyło się na oglądalność Nitro, które biło w wojnie na ratingi Monday Night Raw Vince'a McMahona. W końcu doszło do starcia, na które wszyscy czekali. Wcześniej Sting dostawał propozycję walki z członkami stajni, jednak każdą taką odrzucał, by w końcu dostać pojedynek z Hulkiem Hoganem o tytuł W C W. Niestety bardzo mocno napompowany balonik zakończenia tego feudu okazał się dużą klapą. Podczas ich walki o mistrzostwo sędzią został wybrany Nick Patrick, który sympatyzował z nowym porządkiem świata. Plany zakładały, aby sędzia bardzo szybko liczył, gdy Hulk Hogan będzie przypinał Stinga, po czym w main evencie miał pojawić się Bret Hart, który debiutował wcześniej tego wieczoru w W C W po Montreal Screwjobie i miał zarządzić ponowne rozpoczęcie meczu po tym, jak sędzia szybko liczył Stinga. Niestety w trakcie tego pojedynku sędzia liczył cały mecz normalnie i zburzył narrację o przekupionym sędzim, co poskutkowało słabym odbiorem końcówki walki i dodatkowo ośmieszyło to postać Breta Harta, wielką gwiazdę W W F, która miała dać wiele dobrego federacji W C W. Ostatecznie Sting zdobył tytuł, gdy walkę wznowiono. Następnego dnia na Nitro ponownie zorganizowano walkę Hulka ze Stingiem, aby zatuszować poprzedni wieczór, jednak ci przekroczyli czas antenowy w T N T i gala zniknęła z telewizorów fanów w momencie, gdy ten pojedynek jeszcze trwał. Ostatecznie Sting zmuszony został oddać tytuł, gdyż sędziowie nie byli zgodni co do zwycięzcy. N W O zaczęło się powoli rozpadać, a dalsze losy Stinga dały mu jeszcze najważniejszy tytuł w federacji. Rok dwa tysiące pierwszy okazał się przełomowy. dwudziestego szóstego marca odbyło się ostatnie W C W Nitro, podczas którego Sting zmierzył się z Rickiem Flairem. Co ciekawe, oboje walczyli ze sobą podczas pierwszego Nitro czwartego września dziewięćdziesiątego piątego roku. Po tej walce świat wrestlingu uległ przetasowaniu, ponieważ odwieczny wróg W C W, W W F, było już właścicielem tej federacji. Sting jednak postanowił nie podpisywać kontraktu z Vince'em McMahonem. Rozmowy na ten temat były toczone i nawet Vince zaproponował mu debiut na WrestleMania dziewiętnaście i rozpoczęcie feudu ze Stone Coldem Steve'em Austinem. Jednak prawdopodobnie fakt, jak Vince traktował byłych zawodników W C W, dał do myślenia Iconowi i ten nie zaufał prezesowi giganta i ostatecznie nie dołączył do W W F. Jego dalsze losy zaczęły się kreować w dwa tysiące trzecim roku, gdy sporadycznie występował w T N A. W końcu Sting na stałe zadomowił się w federacji, w której miał wystąpić tylko cztery razy. Oczywiście wielu fanów z perspektywy czasu chętnie porównuje karierę Stinga z W C W i Stinga z T N A. Wielu z nich uważa, że aura tajemniczości, jaka towarzyszyła Stingowi, uleciała, jednak dalej cudownie było oglądać człowieka, który przekracza kolejne granice i pewny swoich umiejętności pomaga budować produkt Total Non-Stop Action. Paul Heyman w dwa tysiące ósmym roku powiedział: wierzcie lub nie, ale Sting jest w doskonałej formie. Może nie ma już tej młodości i fizyczności, jaką miał w W C W, ale teraz jest znacznie mądrzejszym pracownikiem.
Feudy z Kurtem Angle, Jeffem Jarrettem czy Hulkiem Hoganem były dla fanów dobrym widowiskiem, a on sam dawał dobre walki i mimo wieku dalej prezentował się na tyle dobrze, aby nie odstawać od młodszych kolegów. dwudziestego trzeciego listopada dwa tysiące czternastego roku doszło do momentu, na który wielu fanów czekało. Sting pojawił się w W W E i zaatakował Triple H'a podczas gali Survivor Series. To doprowadziło do ich walki na WrestleMania trzydziestej pierwszej, którą Sting przegrał. Przed samą walką członkowie N W O oraz D-Generation X, którzy również mieli pojawić się w tej walce, spotkali się, aby omówić przebieg meczu i gdy członkowie N W O dowiedzieli się, że to Hunter wygra ten pojedynek, byli zszokowani faktem, że Sting zgodził się na taki warunek. Jego kariera w W W E nie trwała długo, bo w późniejszym czasie pojawiał się epizodycznie, po czym w maju dwa tysiące dwudziestego roku oficjalnie ogłoszono, że Sting nie jest już związany kontraktem z W W E. Na pewno wielu fanów jest rozczarowanych faktem, że nigdy nie zobaczyliśmy walki Undertakera ze Stingiem na największej ze scen, mimo że ten temat wśród fanów był bardzo często podnoszony. Podobno sam Vince McMahon nie był przekonany co do tego pojedynku i uważał, że nie zbierze on wystarczającego hype'u, aby fani byli nim zainteresowani. Błagam cię, Vince. Rok dwa tysiące dwudziesty przyniósł ogromną niespodziankę. drugiego grudnia Sting pojawił się w A E W. Ogłoszono, że podpisał on wieloletni kontrakt z federacją Tony'ego Khana. Fakt, że Sting dołączył do federacji wyładowanej świetnymi młodymi zawodnikami, pokazał nam po raz kolejny, że mimo swojego wieku potrafił udowodnić, że jest jednym z najlepszych w historii, po raz kolejny tworząc walki i programy, które po prostu się dobrze oglądało. osiemnastego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku Sting ogłosił, że trzeciego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku na gali Revolution stoczy on swój ostatni pojedynek. A E W Tag Team Championship Match Sting i Darby Allin versus Young Bucks. dwadzieścia jeden minut i trzy sekundy. Tyle trwał ostatni pojedynek The Icona. Pojedynek, który zamknął nam niesamowicie rozbudowaną i ciekawą książkę o nazwie Kariera Stinga. Ten zawiesił buty na kołku z tytułem Tag Team na ramieniu. Sting jest uważany za największego zawodnika, który stał w ringu W C W. Zdecydowanie możemy pochwalić go za to, że nawet w dobie kryzysu W C W ten postanowił pozostać w federacji i mimo ofert z W W F dalej chciał wspierać swoją obecną federację. Prawdziwy lider, który mógł być wzorem do naśladowania dla każdego zawodnika w szatni. Wiele gwiazd pro wrestlingu uważa go za czołową postać branży, człowieka, który wiedział, jak odnaleźć się w każdej sytuacji, a także nie bał się zaryzykować, by dać fanom produkt, z którego będą oni zadowoleni. W wieku sześćdziesięciu jeden lat ten zadebiutował w A E W i po raz kolejny udowodnił, że nie ma dla niego rzeczy niemożliwych. Mógł bez problemu żyć z kontraktu legend w W W E, czy pojawiać się na galach jako gość specjalny, jednak miłość do wrestlingu i występów wygrała i po raz kolejny mogliśmy zobaczyć odrodzoną legendę, która powoli zbliża się do końca swojej kariery. A sama walka finałowa?
Jak kończyć karierę, to właśnie w taki sposób. Sting nie odszedł jako staruszek, który nie wie, kiedy powiedzieć sobie dość, a z podniesioną głową, jako jeden z największych w historii, który na sam koniec daje show godne całej kariery. To była czysta przyjemność oglądać wrestling w czasach, gdy Sting był jeszcze aktywnym zawodnikiem. N W A World Champion, W C W U S Champion, W C W World Champion, T N A World Champion, A E W Tag Team Champion, Steve Borden, The Icon, Sting.